I tak szczerze, dziewczyny, ja teraz wam powiem. Jak mocno pierdolnięty trzeba być, żeby się kurwa ze mnie śmiać, jak wyglądacie, jak wyglądacie. Tak szczerze. Weźcie, spójrzcie na siebie.
Ale my się z ciebie nie śmiejemy.
No właśnie mi się się nie śmiemy.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
To jest naprawdę.
Dobra, cicho.
Dobra, to było tak mega niemiłe.
To było niemiłe.
Nie, tak szczerze. Co się stało? Tak szczerze. W ogóle jesteście pan, pan, panowie, kurwa, nie, nie, kurwa, dziewczyny, tylko panowie.
No tak.
Co się odpierdoliło w waszym życiu, że kurwa takie coś się stało?
A co się stało, że jesteś w takim stanie, jak jesteś?
No, to się stało, że jestem kurwa normalnym chłopakiem. Nie, nie, to syna, jak ty, to...
No dlatego nie będziesz miał syna.
Pierw musiałbyś mieć powodzenie, żeby...
A wiesz, wiesz co jest najlepsze? Że mam dziewczynę od dwóch lat. No. Musiałbym mieć powodzenia. Mam dziewczynę, która jest kurwa ładna. Ja mam dziewczynę, która jak was kurwa pierdolnęła, to was kurwa zabiła.
<laughs> Dobra, sorry, bo sobie coś przypomniało.
Ja tak szczerze, to...
Ej, ale tak szczerze, przepraszam, bo w sumie się przypomniał strasznie taki śmieszny filmik.
No, tak szczerze to... Co? No, tak szczerze to wy jesteście pedałami? Gejami jesteście? Razem jesteście? Nie.
Nie śmiej się, okaż trochę szacunku.
No ja okazuję trochę szacunku, ale po prostu boli mnie to serce. Naprawdę mnie to kurwa boli.
Właśnie ogarnij się. Halo.
Weź, weź nie się się się.
No, ogarnij się.
Ile wy macie lat, tak szczerze?
No, ja mam dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery lata.
dwadzieścia jeden.
I razem jesteście?
To jest moja siostra.
No my tą samą rodzinę.
Naprawdę mnie to kurwa boli. Ja was nie znam, ale mnie to boli, że po prostu tak, takie coś się kurwa dzieje z ludźmi.
No to...
Co się stało z nami?
<laughs> Właśnie.
No kurwa, to się stało z wami, że wyglądacie jak wyglądacie i
You are a disappointment.
kurwa jesteście chłopami jebanymi.
A to jest styl życia, my zostaliśmy wychowani i w domu projektanta.
Tak, znaczy jak zostaliście wychowani?
No my chodzimy na modelingi.
No chodzicie na modelingi, ale jesteście kurwa transami jebanymi.
No nie, bo jesteśmy chłopakami.
To fiuty macie?
No właśnie.
No.
To jest ethereal beauty. Ludzie płacą, żeby nas zobaczyć na wybiegach, a ty do nas gadasz, że nam współczujesz.
Ja pierdolę.
No.
No bo naprawdę kurwa współczuję.
Ale czemu współczujesz, skoro nam się podoba takie życie?
Nie, nie współczuję wam, współczuję waszym rodzicom, współczuję kurwa.
Ale oni nas tak wychowali.
Ale jak, jak to was tak wychowali? To, że macie kurwa w stacie...
No bo mówię, że nasi rodzice są projektantami mody i po prostu my żyjemy w luksusach.
To, to, to?
Wyobraź sobie, że nam się powodzi, a tobie nie. I jak, wychodzi, jak wychodzisz na miasto, to się nie wyróżniasz i nikt nie zwraca na ciebie uwagi.
Tak, ale ja mam tak? Nie wykluczam się?
Akurat ja ci zazdroszczę, bo ja bym chciał mieć takie życie, bo nas tak tyle ludzi zaczepia na mieście, że czasami po prostu musimy miesiącami siedzieć w domu, bo to jest przesada.
No, mówisz, że nie mam czym zaimponować w mieście, tak?
No nie.
No, ale to stwierdzasz.
Po tym, jak wyglądasz.
No to po wyglądzie stwierdzasz, tak?
No tak jak ty nas.
No ja was, to, no oczywiście, że każdy was będzie po wyglądzie stwierdzał.
No to czemu masz problem?
No właśnie.
No bo kurwa, najeżdża się na mnie, że nie mam czym zaimponować, to ja wychowani.
No czy masz zaimponować, masz jakiegoś fikołka zrobić na środku.
I ja, ja kurwa, ja kurwa rowerem jeżdżę, a wy kurwa rowerem zapierdalacie na
Ale to masz...
Ale w ogóle słuchałeś to, o czym mówiłem?
To nie słuchałem, bo się chujowo słychać.
To powtórzę mikrofonu. Halo.
Co?
No, mikrofon masz.
I co z nim?
Ja się trochę, ja się trochę odciąłem.
Debilka.
Bo mnie bardziej zastanawia, dlaczego hejtujesz osoby, co jeżdżą na rowerze, skoro to jest i też wysiłek.
Ja, nie, nie hejtuję.
Ludzie jeżdżąc na rowerze robią sobie nogi.
No nie śmiej się, no każdemu się zdarzy zająk.
<laughs> Dobra, no przepraszam.
Ja nie hejtuję ludzi, którzy jeżdżą na rowerze, tylko hejtuję ludzi, którzy yy, po prostu wjeżdżają na innych, że nie mają czym zaimponować. Ja się mogę założyć, kurwa, że w tym momencie, kurwa, imponuję dosłownie wszystkim, co mam, każdym, kurwa, ludziom. A wy, kurwa, imponujecie tylko, wy imponujecie jedynie, kurwa, w taki sposób, że każdy jak się na was, kurwa, patrzy, to się was, z was śmieje po prostu. On się, kurwa, śmieje w twarz.
Ale to jest twoja projekcja, tak nie jest.
To nie jest, no, nie jest tak, kurwa, każdy nie, nie patrzą się na was ludzie?
No powiedziałem ci, że nie jest.
Nie patrzą się na was ludzie.
No, patrzą się, bo jesteśmy wyjątkowe.
Wyjątkowe, pierwsze nie wyjątkowe. Bo jesteście, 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 kurwa, chłopami, nie jesteście.
Wyjątkowe osoby. Ale osoby są wyjątkowe, ty jesteś jakiś serio.
Ale mówimy o wyjątkowe.
Co, kurwa, wyjątkowe?
No, osoby wyjątkowe?
A co chcesz powiedzieć wyjątkowi o sobie?
Wyjątkowe. Osoby są wyjątkowi. No, wyjątkowe są osoby.
Ty siebie, kurwa, słyszysz teraz?
Spo- Co ty masz z
No słyszę, a ty?
Nie, ty, ty mówiłaś o tym, że powiedziałaś, że jesteśmy wyjątkowe, kurwa.
polskiego?
No jaka osoby wyjątkowe?
No to nie, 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 nie powiedziałaś tego, kurwa. Ja to odebrałem w taki sposób, że wyjątkowymi dziewczynami jesteście.
No, no to odbierasz źle i się pultasz.
Tak samo ten, co siedzi na fotelu, to mówisz, że to jest twoja siostra, przecież to chłop jest, kurwa. To jest, to jest naprawdę, to jest kurwa chłop.
A jakie to ma znaczenie?
To
Jakie to ma znaczenie?
No właśnie, jakie to ma znaczenie?
jest kurwa chłop. To jest chłop, który ma piłka, kurwa, ma jajca, wszystko ma, kurwa.
Ale tobie przeszkadza, jak ktoś się do siebie zwraca. Nie do ciebie, tylko do siebie.
No to to miałem to wiedzieć, że się do siebie zwracacie, jak ty kurwa mówiłaś to patrząc, mówiłaś to.
No mówiłeś teraz, że przeszkadza ci, że mówię na nią siostra.
No bo mi to przeszkadza, mówisz moją siostrę, jak ona chłopem jest. To jest popierdolone po prostu.
No i?
To jest naprawdę popierdolone. Ja wam mówię, że mnie to boli, kurwa, serce. Jak ja widzę takich ludzi, to mi się kurwa nóż w kieszeni otwiera, scyzoryk w kieszeni od razu.
Ale nie kończ, ale nie kończ swojego życia.
Wiecie co, wiecie co powinniście robić?
Jak, jak masz myśli samobójcze, to może iść do psychiatry.
Ja nie mam myśli samobójczych, ja mam dojebane życie, człowieku, kurwa.
No nie widać.
No jak mówisz, że chciałbyś wyciągnąć scyzoryk, no to...
No, nawet nie wiem, co to znaczy, kurwa, bo cytat powiedziałem, że scyzoryk mi się w kieszeni otwiera nóż. Wiesz, co to znaczy, czy nie?
No właśnie, że, no, że chciałbyś się pociąć.
No nie.
To jest akurat mega smutne.
No to tak jest. Wiesz, nie zrejtować, ale serio. Powiem tak, wolałbym mieć, kurwa...
Ja nie rage.
Jeżeli ten szalik ci daje odwagi, to w porządku, ja to zrozumiem, serio.
No mogę go zdjąć, nie, nie, nie mam problemu.
No, w sensie... no.
Sorry, kurwa, mi nie daje, robi to, że fajnie sobie. Ale tak szczerze, to na waszym miejscu, kurwa, do jakiegoś Dagestanu bym pojechał. Tam wy byście, tam wy byście, kurwa, nie wy byście, tylko dostalibyście, kurwa, w pierdol.
To pojedź.
Ryja byście, kurwa, dostali. Byście się nauczyli, kurwa. Jak wygląda życie?
A ty wiesz, jak wygląda życie? Tak cię, potrakto- tak cię potraktowali?
No wiem, jak ci mówiłem. A jak to traktowali?
Że cię bili?
No, mega mi bili właśnie, kurwa. To się jak bili, jak kurwa, włoski poprawiasz, o.
No skoro tak mówisz, że... No i co?
A cię, cię wszystko wkurza, ty jesteś pełen nienawiści.
No, szczerze, ja nie jestem pewien nienawiści, tylko po prostu mówię, że mi to kurwa boli.
Jesteś.
Jak ktoś tak wygląda, jak ktoś tak robi.
No bo jesteś pełen nienawiści.
Nie jestem pewien nienawiści.
No to jak to nazwiesz?
Nazwę to w ten sposób, że po prostu mnie to kurwa boli, rozumiesz? Boli mnie to, jak widzę tak coś.
No nie wkurza cię to.
No nie wkurza mnie to, ale mnie to kurwa boli po prostu, rozumiesz?
Musisz po prostu czasem to znieść. My też musimy czasami znieść to.
Ale, no ale co wy, co wy znosicie, kurwa, wy tak szczerze. To jest chore psychicznie, cho, chorzy psychicznie jesteście. Tak szczerze. Teraz tak bez żadnego kurwa
Ale tak szczerze, ile masz wzrostu?
Tak szczerze? Będzie dziewięćdziesiąt cztery.
A ile ważysz?
sto dwadzieścia.
Wiesz co, bo...
No mów. Słucham. Bo ja mam na ciebie o wiele więcej argumentów. Jak ktoś na mnie wierzysz, to wiesz, że jestem otwarty. Ja już przyzwyczaiłem się do tego.
No wiemy, że się przyzwyczaiłeś.
No czemu masz mnie... Czemu masz więcej argumentów? Się pytam.
No bo kurwa spójrz się na siebie.
A spójrz na siebie też.
No właśnie.
No i co? Spójrz na siebie, patrz na siebie, co, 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 co.
I co, uważasz, że jesteś mega piękny, atrakcyjny i że jesteś taki pewny siebie.
Tak, uważam, mam dobrą samoocenę.
Dobra, ja mam pomysł, zrobimy konkurs. Kto ma więcej podbródków?
No możemy zaraz...
Dobra.
No i zrób tak.
No bardziej.
Bardziej.
O.
No i wygrałem.
A ty przegrałeś.
Teraz możemy zrobić konkurs, że ja nawet mogę do was przyjechać i zrobimy, kto więcej listek trzyma.
Co? A czemu mielibyśmy się z tobą spotkać?
No ja mogę nawet przyjechać. Zrobimy konkurs, kto więcej listów trzyma.
Ale nie...
Ale my się nie chcemy z tobą spotkać.
No i chuj. To jak nie chcecie, to się nie ale możemy tak możemy zrobić konkurs.
Ja mam ważniejsze i ciekawsze rzeczy do roboty w życiu niż się spotykanie z taką osobą.
Ale tak szczerze, to naprawdę to jest popierdolone. Mam nadzieję, że to jest kurwa żart jakiś, bo...
No, my też mamy nadzieję.
Pamiętaj też, że jak mówisz o tym, że my powinniśmy być bici, to wyobraź sobie, że ty byś mógł być po prostu atakowany przez ludzi przez to, że możesz być taką jakby ochroną albo taką tarczą do bicia, czy coś takiego, przez to, że jesteś taki gruby. Bo byś się bardziej przydał do tego.
Co, co ty pierdolisz, człowiek?
No tak. Taki, jaki masz bębek, taki duży, no to robi ci się po prostu...
No nie mam dużego.
<laughs> Robi ci się po prostu taka, wiesz, galaretka, dlatego jak ktoś ci bije po prostu z pięścią, to ty masz mniejsze obrażenia, dlatego więcej wytrzymasz.
No, no to, to jest kłamstwo.
No nie wiem.
No, co mówisz?
A takie pytanie ode mnie, czy dałbyś sobie radę na przykład w wojsku?
No dałem sobie radę.
Dałbyś na pewno sobie radę?
Dałem sobie radę.
Nie zmęczyłeś się już po jednym kilometrze?
Nie, nie zmęczyłem się. Miałem jeszcze zapas na kolejne pięć.
Mhm, ciekawe. Aż chciałbym to zobaczyć.
To przyjeżdżaj. A jak się do was zwracają? Jak się do was zwracają?
To u mnie.
Jak się zwracają do was ludzie?
Tak się zwracają normalnie.
Myszka, królewna, diva.
Kicia, siostra, kochany, kochana,
No ale nie chodzi mi o to, kurwa.
sexy dupka, lala.
Ludzie was uważają... Ludzie was... Wy jesteście kurwa mężczyzną czy kobietą?
A czemu się powtarzasz?
No bo jesteś kurwa nieodpowiedzialny.
Dostałeś już odpowiedź już nie wiem, może pięć minut temu i nadal się powtarzasz. Już nie udawaj takiego tępego czy coś.
Ale to jeszcze kurwa...
Odpowiedzieliśmy ci na pytania, to fajnie by było, gdybyś zapamiętał. Jeżeli masz jakieś problemy z pamięcią, no to możesz to powiedzieć. Bo chyba, bo, bo jak zauważyliśmy, to chyba więcej masz tam problemów albo chorób.
Jestem zjarany teraz.
Więc...
No ja mam problemy z pamięcią. To się przyznam się, że mam problemy z pamięcią.
No chyba coś więcej jeszcze masz.
Ale kurwa wieśniak, ja pierdolę. Mam nadzieję, że co jaj. Kurwa. Dobre w chuj, dobre w chuj.
Ale ty wiesz, ty wiesz o tym, że Kuromi jest lesbijką?
Kurwa, robię ci zdjęcie. Cicho bądź.
Kuromi jest lesbijką, jestem z nią w związku.
Ja pierdolę, ja papież, poczekaj.
Jezu, znowu.
Znowu ona. Znowu ona.
Chodź no.
Ja pierdolę.
Ale co ty...
Wyjdźcie kurwa stąd, nie róbcie mnie
Zazdrosna? Zazdrosna? Ja jestem ładniejszy od ciebie, rozumiesz to?
Takiej szpetnej świat nie widział.
Ona jest tam.
Nie.
Szpetna.
Ja takim słabym twórcom nie daję Instagrama na przykład.
Ona jest po prostu kurwa.
No.
Chyba.
No, ale czemu? <laughs> Nawet mnie nie zhejtowali po wyglądzie. He. Co?
No, tak ja już mówić.
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее.
Ona ma chrapkę na ciebie.
Кто-то ходит за окном и стучится в двери.
No mówię, pokaż stopy. <laughs> Pokaż stopy.
Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом, и никому не спится.
No patrz, on jest gotowy. Ale on, on otworzył buzię.
Wyglądać jak ten, jak taki klap.
Nie wiem, co to.
Nie, nie, ona na ledwo wygląda.
Włącz to.
Kurwa, co za głos ma? Co to jest?
Kim ty gadasz?
Ej, wy modulator macie?
Nie chcę mi się z nim gadać. Jezu, brzuch mnie boli.
Siemano.
Czekaj, burknie.
Siemano.
Która ładniejsza?
<laughs> Wiedziałam. A, szczerze?
No, widzisz?
Cześć kotku, co tam?
How long you been seventeen?
Dobrze, dobrze, że się w rolę wgraliście.
Pokaż to, jak to wyszło.
<laughs> Brat, brat, nie wiesz, gdzie ćwiczyłem.
Proszę, proszę nie.
Co to kurwa za cwel?
Ja wiem, że to są kopy, wiem, że to są kopy. Pedały jebane dwa. Latkę sobie razem robicie pedały?
You don't like.
Zamknij pizdę, kurwa, jebana, Ja ci matkę rucham, a ty się patrzysz, do tego waćkania, synu kurwy.
You don't like, co napiszę.
Pedale pierdolone.
Czemu jestem taka fuj ładna?
Ty, synu kurwy.
Słyszałeś to?
Tak.
Ty na te żarty to ci się matka wpuszcza, synu gruby.
Czemu jestem taka...
A co on robi? Co ty robisz?
Twoją matkę, kurwo!
Ręką?
Czekaj. No już wracam, już wracam, znowu, znowu się.
Mamusia musi być dumna z takiego synka. Mamusia musi być dumna taka z ciebie. No twoja matka mówi, o Jezu, oby córka. <laughs> No oby córka, ojciec tak samo. Ja pierdolę.
Ej, muszę coś powiedzieć.
No pokaż tą klatę, kurwa. Pokaż tą skrętną klatę, pokaż tą skrętną klatę.
Tutaj, tutaj, tutaj.
<gasps> Ale mi strzeliło.
No pokaż, pokaż buzię, no. Pokaż buzię.
Tutaj musisz.
Ej, on wygląda jak Magical. <laughs> Jak Magical.
Jak to macie, kurwa, pieprzone łóżko, to zawsze to
Czemu wyglądasz jak Magical?
A czemu kurwy?
Ja wyglądam jak księżniczka.
Jak ty, kurwa, jak ja pęka.
Ej, dobra, nie, czekaj, stop. Ej, ale muszę ci zadać ważne pytanie. Ale, no daj mi się powiedzieć, mam ważne pytanie. Mam ważne pytanie. Dlaczego jestem taka w chuj ładna?
Ty kurwa, poznał przechoć matkę.
Bo jakby, szczerze, wolałabym się urodzić jako brzydka, bo tyle osób na ulicy mnie pyta o numer i o zdjęcia, że bycie ładną serio nie jest aż takie fajne, jakie mogłoby się wydawać.
O, nie odpowiem.
Dlatego ja szczerze wolałabym się urodzić przeciętna, bo
Ja tego kurwa no nie przepalę, no zobacz, jak te kurwy dwa pedały wyglądają, dlaczego nie przepalę, no.
akurat, nie serio, zawsze marzyłam o takim życiu, ale teraz, gdy jestem True Stacy,
Zobacz, jak ty kurwa wyglądasz, kurwa, jebany, zobacz, jak ty wyglądasz, ty kurwa, no.
teraz akurat żałuję, że takiego glow upa zrobiłem, bo serio, tyle ludzi, co do mnie podchodzi, to jest masakra. Ja nie wiem, jak gwiazdy mogą tak żyć.
Nie wiem, ja tylko wychodzę na miasto i tylko się mnie pytają, hej, zrobisz mi loda i takie inne rzeczy.
Ja ciebie to się pytają, gdzie kurwa kosmita, frajerze, jebany, się przy czerwonym krzyżu urodziłeś, frajerze.
Ja tak po prostu, wiesz, tak już trzej mówię, że ja nie wiem, no po prostu tyle osób mnie pytało, to ja nie mogę się rozdwoić jakoś do robienia loda, nie? Oni, że mi zapłacą więcej i po prostu...
Jak ty masz mordo, kurwa, zęby jak drabina, kurwa, trzeba, frajerze, jebany, będzie się coś tu wybiera.
Co?
Co?
Jesteśmy to naszej kurwa.
Co w ogóle gada?
Popatrz, grzywkę, kurwa, idź do lustra i powiedz, jak było, frajerze, jebany.
Jestem mega śliczna.
Czemu, czemu powiedział, żebyś poszedł do lustra zobaczyć grzywkę?
Ale...
No kurwa, trzeba by zobaczył jak pęka, frajerze jebany, jak twojej maty szesnaście lat temu durek spelał.
Czekaj!
Jak, jak, jak urodzenie to jesteś, przepraszam, do prezydenta Dureksu, frajerze jebany, ten tam się wytury chyba. No.
Ja patrząc z ciebie w lustrze widzę po prostu piękną, niezależną kobietę.
No, jak ty, jak ty patrzysz w lustro, to pęka, kurwa.
No chyba w tobie. To, że tobie nie znaczy, że innym.
Dobra, ale właśnie to jest koniec bycia jealous.
Jesteście tak, jesteście kurwa, do pizdy, kurwa.
Same pozytywne...
<laughs>
Tak to kurwa, to kurwa, to szokoboka bylisz, kurwa, tu dziwko, kurwa, śmieciu, kurwa, nie jak na.
Ale ty tak miałeś, że tak gadasz? Ty